Jak ja widzę siebie z przeszłości? Jestem chłopakiem, który pochodzi z małej wiochy, gdzie raczej nie było żadnych perspektyw. Co do rodziny, wychowywała mnie głównie matka, ojca wiecznie nie było w domu, pracował za granicą, żeby cokolwiek w tym domu było. Przyjeżdżał tylko raz na jakiś czas i wracał z powrotem. Pamiętam, że byłem dzieciakiem, który wiecznie sprawiał jakieś problemy. Moja matka przeważnie z 3 razy w ciągu miesiąca musiała być w szkole, bo wiecznie z kimś się tłukłem. Zawsze byłem dobry w szkole, więc powiedzmy, że jakoś uchodziło mi to na sucho. Później zacząłem w większym mieście liceum, potem jedna szkoła i drugie studia. Zawsze zajmowałem się sportem, uwielbiałem to. Piłkę ręczną, siatkówkę ubóstwiałem. Takie fizyczne wyżycie się dawało duży upust moim emocjom i dawało mi spokój. Co robię teraz? Jestem terapeutą. Pomagam innym ludziom. W jakim sensie? To już nieważne. Ale jestem dobry w tym, co robię. Tak naprawdę nigdy nie musiałem się reklamować, ludzie sami mnie znajdowali. Czy lubię moją pracę? Jasne. Nawet bardzo. Sprawia mi ona mega dużo satysfakcji. Cały czas próbuję też zrobić coraz co inne szkolenie i tak dalej. Ja jakoś tak miałem przez całe życie, że miałem taki syndrom niedopchnięcia. Ciągle chciałem coś robić, żeby być lepszym, lepszym i lepszym. Jaki to ma sens teraz? Nie widzę właśnie go za bardzo. Mimo że ludzie ciągle do mnie przychodzą, ciągle im pomagam, to ja się czuję wypalony. Co ma tak naprawdę znaczenie w tym moim wypaleniu? Chyba marazm. To, że utknąłem. Utknąłem na takim etapie, z którego ciężko mi jest się ruszyć dalej.
Moje ambicje zostały tak naprawdę po części pogrzebane. Zostały pogrzebane przez małżeństwo, przez dzieci. Jasne. Rozumiem, że też jest taka kolej rzeczy, że to bardzo dużo zmienia. Bo to są inne wyrzeczenia, inne ramy czasowe, w których muszę się zmieścić i mniej czasu dla siebie. Naprawdę nie mam z tym problemu. Jednak kiedy widzę, jak zapieprzam na chatę, na całą rodzinę i wszyscy inni rozwijają się tak naprawdę moim kosztem, co mnie to po prostu żre w środku. Nawet swojego czasu, jak chodziłem na terapię, w sumie cały czas chodzę, to słyszałem, to może być jeszcze nie ten czas. To jeszcze nie ten czas. Może za chwilę. Może za rok. Już mam dość. Dość mam ciągle nie tego czasu. Ale jednak ciężko mi cokolwiek zmienić. Chociażby właśnie z tego finansowego punktu. Dzieciaki chodzą do prywatnego przedszkola, jest kredyt, są zobowiązania, które trzeba zapłacić, utrzymać. Chciałbym, żeby to się w końcu zmieniło.